Cześć wszystkim! Przychodzimy do Was z nowym vlogmasem i chyba już sami widzicie, że dzisiaj będziemy robili świąteczne pierniczki.
Cześć!
Co to ma?
Będę robiła taką choinkę.
Tak? Myślisz, że się uda?
Tak, misiał.
A mogę?
Ale czekaj, czekaj, najpierw i tak... Dobra, przeczytaj to wszystko, słuchajcie, mamy już przygotowane ciasto, nie jemy, Eliasku!
A można to?
Nie, nie, nie! Słuchajcie, zazwyczaj pierniczki robię właśnie z takiej mieszanki i to już nie pierwszy rok i ona nas w sumie zawsze ratuje. Tutaj zamiast miękkiego masła dodałam olej kokosowy.
Tak, ja je zrobię.
Sprawdzimy, jak to wyjdzie nam.
A jeszcze nie robię, przepraszam.
<laughs> Piszcie proszę w komentarzach, czy już robiliście świąteczne pierniczki, a może jeszcze to jest przed wami.
Pizza, pizza, gotujemy pizzę.
Życzymy wszystkim miłego dnia.
Miłego.
Zostańcie z nami.
To ostatnie podzielimy, ale Elias pogryzł.
Nie, to dla taty.
<laughs> Pogryziony dla taty, tak?
Wszystko dopisywać tu.
Dobra, ale nie za dużo. Tutaj zrobiłam kompot ze wszystkiego, co miałam w zamrażarce, czyli truskawki, rabarbar.
Z ogórków też?
Nie, truskawki, rabarbar, czerwona i czarna porzeczka. Co tam podglądasz, Eliasku? Eliasek podgląda. Chcesz się napić? Tak?
Jo, bo, du, du, du.
Jak ty tak zrobiłeś, że masz taką...
Pięknie, Maja, masz talent kucharki.
Chcesz zostać kucharką?
Tak.
Kto może nam pożyczyć wałek?
Ja, bo ja nie wiem, co mam zrobić teraz ze swoim, bo ja tego podnieść nie mogę.
Dobra, Eliasku, przygotuj się.
No i podaj to ten duży wałek.
Ha.
Potrzebuję go teraz.
A ja, czekaj.
<laughs> Dobra, Elias, nie wiem, kto pierwszy.
Nie ma Kevina.
Dom? Dom? Mamo Kevina. Dom?
Nie ma Kevina.
Dom! Zobacz, jaki ładny dom.
Mówi się.
Nie ma Kevina! Nie ma Kevina! Nie ma Kevina!
Eliasku.
Aaaa!
Nie!
Dom!
Nie ma Kevina.
Dom!
Okej. Nie ma Kevina. Nie ma Kevina.
Nie ma Kevina?
Wow!
Nie ma Kevina.
Nie ma Kevina?
Kevina nie ma. Co, Eliasku?
Chodź.
O, Elias zrobił bałwanka, ale piękny.
Mamo, możesz mi pomóc?
Mogę?
Mam, możesz mi pomóc?
Serio?
Tak.
<laughs>
Dla Kevina.
Kevina!
Wow! Oj, coś narobiłaś, Eliasku, trochę.
Nie ma Kevina! Nie ma Kevina!
A misia?
Mama, ja nie mogę.
Zobaczcie, mam takiego pięknego misia.
Misiap! To jest misiap!
Czekaj, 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 musimy to o, rozwałkować. Eliasku, najpierw musimy rozwałkować.
Mama, chyba ja coś zrobiłam.
<laughs> Piękny. Majusia.
Mamo, pomożesz mi?
Tak, wałkuj.
I mi też.
Dobra.
Ja, ja zrobię takiego.
Dobra, Maj, tu już robisz, tu, masz.
Mojego chatu, mojego.
Szybciutko. Nie tą stroną, Majusia, nie tą stroną.
Pamiętajcie, że gwiazdki...
Eliasku, co ty robisz? Co ty robisz?
I.
Zobaczcie.
No patrz, zrobiłam.
Okej.
Przepraszam, przepraszam.
Dobra, już, już zaraz. Wałkujemy. Tak?
Nie.
Powiedz, wałkujemy. Wałkoki, okej.
Wow, koki.
Wałkoki. Słuchajcie, to, to są pierwsze takie pierniczki Eliaska, e, takie aktywne, czyli on, wiecie,
Mama, stop, stop.
Które on rozumie.
tak, on rozumie, co on robi.
Że on robi takie ciasteczka.
Nie, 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 za gruby, za gruby renifer będzie, Eliasku, czekaj.
<laughs> On tak...
Za gruby.
Ja!
No,
Sekundę, musisz poczekać. Dobra, dasz radę, synu?
Nie.
Nie, nie dam.
I nie daj.
Dobrze, że prawdę mówi chociaż. O, okej.
Już nie
O, Elias nie może się doczekać. Dobra, mamy bałwanka.
Już wiem, jak robi.
Piękny.
Ja hapił.
Tak, ty zrobiłeś.
Mama, a mnie zepsuła się choinka.
O, poprawimy. Że się zmieści.
Okej, okay, zdejmę, no bo mi jest.
Zmieści się.
Przeszkadza. O, już masz.
No patrz!
Co tam? Co się dzieje? O, o!
Ja hapił.
Ty zrobiłeś!
Wow, ja robił.
Piękny renifer.
Wow, ja robił.
Tak.
Tam.
Dom, twój dom.
To są domki Kevina.
Słuchajcie, już, już rozgrzałam piekarnik na sto siedemdziesiąt pięć stopni.
Widzę.
Ja widzę, że teraz moje włosy po tym oleju kokosowym w tym cieście i ja cały czas poprawiam włosy, no to moje włosy wyglądają jak po olejowaniu.
Jemy, wałkujemy ciasto.
La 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 la. <laughs> Jak się, jak się stara, co ty robisz?
Last Christmas I gave
Oj, zobaczcie, mamy pięknego aniołka. Nam jeszcze sporo kawałków ciasta zostało.
Naprawdę?
Mamy już, e, tak, mamy już jedną blachę.
Prawie. Jeszcze jeden będzie.
Tak. Nie, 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 już, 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 chowamy.
Nie, bo ja potrzebuję jeszcze...
Już. Słuchaj, jak te pierniczki się powiększą, no to po prostu się e, posklejają. Dobra?
Ale jeden tutaj, tylko jeden, tylko jeden.
Dobra, szybciutko, Isza. A Isza szybciutko, bo już piekarnik się rozgrzał, wiesz? Potrzebne.
Last
Elias już taki jest profesjonalny.
A mama han.
I
<laughs> Właśnie taka atmosfera u nas dzisiaj.
Ona
I gave
<laughs> A Elias gdzieś tam w swoim świecie.
special.
Jak robi Mikołaj?
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho! Słuchajcie, pokażę wam naszego Mikołaja, którego ostatnio zrobiliśmy. Póki co stoi.
Mikołaja?
Oj, bałwana, Boże, bałwanka!
Miko... Którego ostatnio zrobiliśmy? Mikołaja. Co?
<laughs> Bałwanek tu stoi.
Mikołaja zrobiliśmy?
Majusi skarpety w tle, nie wiem dlaczego ona je tutaj rzuciła. Gwiazda też już należąco.
Spałam.
Wrzuciłaś skarpety jak spałaś. <laughs> Słuchajcie, Maja tutaj w salonie dzisiaj spała, bo się zmęczyła w przedszkolu.
Ja też spałam.
Wszyscy dzisiaj spali, nawet ja spałam. Eliasko, ty też spałeś?
O nie.
Jak to ty? To, ty dwa razy spałeś.
Aha.
<laughs> Mówię od razu, nie, nie.
W nocy?
Nie, ja nie, ja nie.
Teraz, w dzień.
Ja Didi.
Eliasku, przepraszam, najpierw pomogę Aiszy.
Ale to moje.
Dobra?
A, to moje.
Pomogę najpierw Aiszy, synu.
Nie.
Komu mam?
Mm, ja.
Tobie.
Mi?
Ale Aisza od dawna prosiła, wiesz?
Nie, ty.
Nawet nie wiem, w czym dokładnie mam ci pomóc, bo mi nie powiedziałaś.
Mama tam nie ma.
Albo tego, niedźwiedzia.
Dobra.
Będę misia w Aisza.
Misia Aisza. Ja zauważyłam, że jak Elias e, mówi e, niepoprawnie, no to my też zaczynamy tak samo mówić.
I potem on się nauczył mówić.
I to mnie przeraża, tak, ponieważ już Elias zaczyna poprawnie mówić, a my nadal mówimy tak, jak on wcześniej mówił.
A my nadal...
Na przykład miś, powiedz miś.
Miś.
Tak, a on wcześniej mówił misiap. I na przykład Aisha teraz...
Albo... A on dodał p.
Tak, Aisha teraz na przykład tak, tak samo mówi, jak on wcześniej mówił misiap. Elias już od dawna tak nie mówi, ale Aisha nadal tak mówi. <laughs> Majuśka, troszeczkę za grube już te pierniki, wiesz?
A tu? Tu?
E, dwa razy cieńsze muszą być.
A tu?
No, na przykład dom jest okej, jednorożec też jest okej.
A to?
Jaki jednorożec?
Jest.
A to?
Był tam jednorożec.
Tak. Nawet y, mam...
Ja chcę.
Tak, mam, mamy nawet dwa jednorożce gdzieś.
Mama, a to?
A to już trochę za grube.
Nie, ja położę.
Póki z wami gadałam, to zapomniałam o czymś ważnym.
Mam, mam.
Pierniczki w piekarniku. Zaraz się spalą. Tadam! Eliasku, co ty robisz znów? Dobrze, że to nie mąka. Synu, co ty robisz z tym papierem? <laughs> Tak wyglądają nagrania od środka. Wydaje mi się, że piękne pierniczki nam wyszły. Trochę wystygną i będziemy je dekorowali.
To są moje. To będę miała renifera bez y, nogi.
Jak to renifera bez nogi?
I bałwana bez głowy.
<laughs> Co nam tutaj wyszło? Gwiazda Aiszy. Elias robił domki i misia. Tu Majusia robiła aniołka i te mniejsze rzeczy. Trochę przyspieszyliśmy zrobieniem pierniczków. Tutaj już mamy drugą blachę. Słuchajcie, przed chwilą miałam nagrać, że tak fajnie będziemy dekorowali pierniczki. I Elias już narobił. Synu, co narobiłeś? Nic nie zrobiłeś.
Niebieski.
Elias chce niebieski.
Nie, nie, nie.
Zielony.
Nie.
Zielony?
Tak.
Żółty? Słuchajcie, z dwóch opakowań ciasta na pierniczki wyszło nam trzy takie blachy. Hop. Wow!
Moja chatu.
Super! Jak Maja? Dobrze ci idzie?
Dobrze?
Jedno się rozwaliło.
Ale super, jaki ludzik.
To to udekoruję.
A i tu. I tu.
Zobacz, Eliasku, i teraz możesz tak. Zobacz, tak robisz.
Rozwaliło się.
Widzisz? Zobacz, i to się będzie trzymało, widzisz?
O to silnie.
Tak? Biały.
No silnie.
Czerwony może chcesz?
Ale mi się udało.
Czerwony? Tak?
Mm, spać.
Patrzę.
To póki co udekoruję.
Super, Eliasku, ci idzie. Majusia, jaki piękny ludzik. Ale super.
Ma patrz!
<laughs> Nie do buzi, Majusia.
Proszę, niebieski i czerwony.
Nie, okna mi się nie udało zrobić.
Niebieski. A jeszcze podam mi czer... O, dziękuję. Jest. A tu to.
Przepraszam, kto ma zielony?
Zielony?
Ja.
Maja. Maja miała zielony.
Ale on nie wyciska się trochę.
Tak? O, jaki piękny ludzik piernikowy. Majusia, wiesz, jakby był konkurs pierniczkowy, to byś go wygrała.
Naprawdę.
Piękny.
Zielony. To chyba Aina.
Ty lubisz Alinę?
Gdy jest zielony, to chyba będzie bardzo pyszne.
<laughs> Słuchaj.
Hmm.
Elias, ja nie potrzebuję! Ja nie potrzebuję!
Słuchajcie, ja mam sposób na Eliaska, jak on tak leje, leje tym białym, po prostu podmieniać pierniczki. A my <laughs> nie zrobiliśmy tego na czas, zobaczcie, jak to wygląda. Takie śnieżne domki.
Ja Boże.
Ale to już nie
Ale
Co proszę?
zmienić! To już nie zmienić, patrzcie!
Boże, это ja.
Tak.
Это ja.
Już, już wystygło.
Ma ai, это Ainy.
Tak, dla Aliny zrobiłeś?
Tak.
Mama!
Nie działa.
Nie działa, Eliasko, ja się nie dziwię, że biały nie działa, wiesz?
Pisakami jest coś nie tak.
Tak, z tymi pisakami w zeszłym roku mieliśmy problem i teraz znów.
Nie działa.
Nie działa znów.
Ja patrz.
Mesio już wrócił z pracy. Zaraz mu pokażemy nasze pierniczki.
Mm, jakie mesio? Działa.
Zobacz, co tu się dzieje.
O, wow!
Działa.
Wow!
To jest cukiernia Świętego Mikołaja, piekarnia.
No.
Tata, patrz, jakie zrobiłam.
Jaki ładny, zobacz, jak ładny.
Sama, sama, sama. I zobacz, tu choinka. A na choince e, gwiazda. Widzisz?
Ja potrzebuję...
Kini.
A Aisha co robiła?
Gdzie jest?
<laughs> Też pięknie, zobacz.
Serduszka dla tatusia.
Elias e, robił domki, tu domki Eliaska, zobacz. Elias.
O,
<laughs> A i że jaka ekspresja.
Ale patrz.
<laughs>
Dała, dała.
Działa, działa.
Pełna całość!
Maja mi piła.
Tak, super. Aisza, Aisza, ktoś tu tobie, tobie podjada.
Nie podjadaj! O matko jedyna Elia!
Słuchajcie, idę naprawić ten bałagan. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych vlogmasów. Pa, pa!